Dobrý večer. Tak na pewno jsme chtěli ten ostatní mecz v té rundě tutaj doma ve Wrocławi získat 3 punkty. Měli jsme tam kilka sytuacji, można powiedzieć i 100% w pierwszej polowinie. W drugiej polowinie dużo dośrodkowania, ale ta obrona Piasta grała dyscyplinowanie, koncentrowanie. Už nás nevpuštěla do šancí a nám tam brakovalo jako i więcej idei, jak tu obronu, která v ostatních 20 minutách grała bardzo nízko, jak ji překonat. A dla toho máme jenom punkt. Děkuji.
Bardzo dziękuję, panie trenerze, i zapraszam do zadania pytań. Łukasz Ciona, Telewizja Polska.
Panie trenerze, przede wszystkim kogo trzeba dokupić w tej przerwie powiedziałbym zimowej, żeby zespół zaczął grać lepiej, bo ewidentnie widać brak skrzydłowych i jednak no, nie udało się zastąpić tych piłkarzy, którzy odeszli. Pytanie, czy ma trener sygnał od zarządu, że środki jakieś na transfery będą, to po pierwsze, po drugie, czy nie jest to frustrujące te mecze bez zwycięstwa i to, że gdzieś Śląsk pałęta się w niższych miejscach, aniżeli niż by miał mieć kontakt z czołówką, prawda?
Tak já bych nemluvil teďko, nemluvil bych o pozicích, jestli boční pomocníci, defenzivní pomocníci, boční obroncovia. Já bych mluvil o tom, jaký závodníci by měli přijít, co je evropský trend, a to jsou závodníci šipký, zvrotní. A to nám po prostu brakuje. Dla toho máme potom i problémy stvářat sobě situace. Takové závodníky musíme šukat a jak ta situace będzie teď w grudniu nebo na początku stycznia, jeżeli chodzi o transfery, to zobaczymy, a dzisiaj o 12 wieczorem lecimy z panem prezesem do Turcji, tam jeszcze musimy boiska, hotely oglądać na oboz, a tam na pewno ty 3 dni, co będziemy spolu, będziemy rozmawiać o tom, jak to zrobić, aby Śląsk się wrócił na te pozycje, kde moim zdaniem patří a kam byśmy se chcieli dostat.
Jakub Guder, Gazeta Wrocławska, proszę bardzo.
Panie trenerze, pytałem trenera Brosza o to samo. Czy to jest tak, że Piast w jakiś sposób wam nie leży, bo tutaj jak to jest jakby piąty mecz z rzędu, kiedy Śląsk nie potrafi wygrać z Piastem. To jest tak, że to jest jakaś drużyna z jakichś względów niewygodna? Jeśli tak, to z jakich? Czy to po prostu statystyki?
Tak trudno powiedzieć, protože ten ostatní meč, co jsme hráli na Piastu 1-1, když je 0-0, předostatní meč jsme 3-2 přehráli, když jsme měli sporo situací v 93. minutě, jsme tam ztratili, to bylo ale v minulé sezóně. Nechtěl bych povědět, že ta družina nám neleží, ale hrají proti nám na kontratak, tak jako většina družin, bardzo disciplinovaně, a jak nám brakuje takových těch situací, které nestváříme jeden na jeden, šibký přechod z defenzivy do kontraataku, tak Piast dokáže se šibko přeorientovat a možno to je problém.